Cezary Krysztopa, gorące pytania. Pytaniem, które poruszymy w pierwszej części naszego programu jest, czy Puszcza Białowieska umiera? Moim gościem jest na razie tylko pan rzecznik Partii Zieloni, pan Maciej Józefowicz.
Dzień dobry Państwu.
A naszym gościem będzie również pan naczelnik Wydziału Zasobów Przyrodniczych Lasów Państwowych Jan Tabor, aczkolwiek zatrzymany na razie przez, przez korki. Słuchajcie, chciałbym zacząć od tego, że uczciwie przyznam, że sprawa Puszczy Białowieskiej jest mi osobiście bardzo bliska, ponieważ choć sam pochodzę z Puszczy Knyszyńskiej, to Puszczę Białowieską również znam, a jako młody człowiek pracując w lesie pracowałem również w Puszczy Białowieskiej. I na początek chciałbym Państwu i Panu pokazać pewien materiał, który jest zbitką różnych materiałów dotyczących tego, co się obecnie w Puszczy Białowieskiej dzieje. Bardzo proszę. Jednym z takich argumentów, z którym spotykałem się dyskutując o Puszczy Białowieskiej w internecie, był fakt, że to jest las pierwotny. A las pierwotny, pan się pewnie lepiej zna na tym niż ja, natomiast ja z punktu widzenia laika powiedzmy wiem tyle, że jest to las, który jest nietknięty ręką człowieka. Zabawna, to znaczy dodatkowy taki dowcip polega na tym, że ja pracując w lesie sadziłem drzewa również w Puszczy Białowieskiej. I co też usiłowałem wytłumaczyć moim adwersarzom na Twitterze, to jakby zbija argument, że jest to las pierwotny, aczkolwiek może pewne elementy lasu pierwotnego zawierać. Czy Puszcza Białowieska to las pierwotny?
Puszcza Białowieska nie jest lasem pierwotnym, natomiast jest, jest pozostałością lasu pierwotnego, który kiedyś rozciągał się przez całą Europę.
Bardzo istotne stwierdzenie.
I z, i z tego powodu, z powodu tego, że jest to pozostałość lasu pierwotnego o względnie małej ingerencji człowieka, została wciągnięta kilkadziesiąt lat temu na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO z dwóch powodów. Pierwszym powodem jest wyjątkowo wysoka bioróżnorodność gatunków żyjących w, w Puszczy Białowieskiej. Nie tylko gatunków wielkich zwierząt i roślin, drzew, ale też owadów, małych roślin, roślin i zwierząt, których nie widać na co dzień. To jest jeden powód. Drugim powodem jest to, że Puszcza Białowieska dzięki tej małej ingerencji człowieka pozostała lasem naturalnym, czyli takim lasem, który sam jest w stanie siebie regulować, jest w stanie utrzymywać swoją bioróżnorodność na wysokim poziomie. Jest też lasem, w którym procesy naturalne związane z rozwojem lasu, przypływem jednych gatunków, odpływem no-, nowych mogą się odbywać bez ingerencji człowieka. Człowiek nie musi tym lasem zarządzać, żeby Puszcza, żeby Puszcza Białowieska dalej żyła, dalej funkcjonowała jako unikalny las w skali Europy, jako nasze unikalne dziedzictwo przyrodnicze. Natomiast już przechodząc, przechodząc do tematu gradacji kornika i
Ja przepraszam, to zanim przejdziemy do tego tematu, to ja chciałbym pana dopytać jeszcze w tej kwestii, bo w dwudziestoleciu międzywojennym, po ogromnych zniszczeniach dokonanych przez Niemców w Puszczy Białowieskiej, a potem przez angielską firmę, której nazwy zawsze...
tak. Mhm. Centuria.
O właśnie. Właściwie to ten las został odbudowany przez leśników. I to, że on jest dzisiaj bioróżnorodny w dużym zakresie, to rozumiem, że jest też efektem odbudowy tego lasu przez leśników. Tego dowodzi również fakt, że niektóre z gatunków, które w jeszcze większej bioróżnorodności występują, na przykład motyle, jeżeli dobrze pamiętam, chociaż nie chcę się mądrzyć, bo tak jak mówię, nie jestem specjalistą, tak jak motyle w Puszczy Knyszyńskiej są bardziej bioróżnorodne niż w Puszczy Białowieskiej, chociaż Puszcza Knyszyńska jest w znacznie większym stopniu, a w jeszcze w tej chwili praca leśników nad Puszczą Knyszyńską trwa bardzo aktywnie w odróżnieniu od Puszczy Białowieskiej. Czy można zatem, zatem stwierdzić, że bioróżnorodność Puszczy Białowieskiej jest zasługą leśników?
I tak, i nie. Z jednej strony leśnicy, sadząc nowe drzewa, które wcześniej nie występowały w Puszczy Białowieskiej w tak dużej obfitości jak wcześniej, na przykład świerki rzeczywiście tą bioróżnorodność zwiększyły, ale z drugiej strony sprowadziły gatunek drzewa, który jest bardzo który jest ulubionym przysmakiem kornika. Gdyby w Puszczy Białowieskiej nie było tylu świerków, gdyby ta ingerencja człowieka w naturalny drzewostan nie była tak silna, nie, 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 nie mielibyśmy dzisiaj aż tak wielkiej gradacji kornika, jaką obserwujemy.
Nie, ale wtedy nie byłoby puszczy, bo puszcza została zniszczona przez Niemców, a później przez Centurię.
Ale Puszcza Białowieska to nie są tylko świerki, to nie są tylko lasy iglaste, to jest drzewostan, który naprawdę w rezerwatach przyrody w innych częściach puszczy, także po stronie białoruskiej, nie był ruszany przez człowieka przez, przez, kilka, przez kilkaset lat.
A jeszcze jedną taką ciekawą, dosyć ciekawym dosyć aspektem tej dyskusji jest fakt, że owszem, w lasach typowo świerkowych, zdaje się występujących na, w Beskidach, tam gdzie występuje gradacja kornika i nawiasem mówiąc jest to też ostro zwalczana, ubytek świerka powoduje zwiększenie bioróżnorodności paradoksalnie, ponieważ ubytek świerka powoduje, że pojawiają się inne gatunki. Ale inaczej jest w Puszczy Białowieskiej, gdzie tego świerka, tak jak pan zauważył, no nie ma tak znowu dużo. Jest, nie wiem, tam dwadzieścia parę procent, jeżeli dobrze pamiętam. I w tym przypadku, słucham?
Nawet mniej chyba. Nawet mniej chyba, chyba kilkanaście procent z tego dwadzieścia pięć procent mogło być zniszczonych albo przez kornika, albo przez suszę, ale to już nie kłóćmy się o precyzyjne liczby.
No teraz na pewno mniej, teraz na pewno mniej, ale było powiedzmy, że no nie chcę też dyskutować, mhm. Szkoda, że pana Tabora jeszcze z nami nie ma, pewnie by nas tutaj pouczył w tym zakresie. W każdym razie ubytek świerka w Puszczy Białowieskiej powoduje zmniejszenie bioróżnorodności, tak?
No, w dłuższej perspektywie świerk zostanie za, zastąpiony przez inne gatunki drzew i to nie, nie wynika tylko z gradacji kornika, to wynika też z ogólnie ocieplenia się i osuszenia klimatu w Polsce. W ogóle ze świerkiem jest problem nie tylko w, w naszym kraju, ale też w innych krajach półkuli północnej, tam gdzie lasy iglaste do tej pory miały silną pozycję, w Czechach na przykład, jak pan wspominał, w Sudetach, czy nawet po drugiej stronie świata w Kanadzie, tam też świerk wymiera atakowany przez kornika i suszę.
Dobrze, że pan to poruszył, bo to, to jest bardzo ciekawe porównanie, nie?
Tak więc
Że jest podnoszony argument tego, że a w Ameryce nie prowadzi się takiej gospodarki leśnej, że tam w większym stopniu lasy są naturalne i pierwotne i jakoś sobie radzą. I to jest prawda. Znaczy prawda, no nie mnie oceniać, ale powiedzmy, że ja to sobie tak oceniam jako, jako laik. Natomiast dodatkową informacją i znaczącą różnicą pomiędzy tamtymi lasami a Puszczą Białowieską jest tam, że tych lasów jest, tamtych lasów jest, są ogromne połacie. I gradacja kornika na jakichś obszarach nie powoduje zamierania, to znaczy jakichś ekosystemów na pewno, ale nie całych. A w przypadku Puszczy Białowieskiej, która jest swego rodzaju taką wyspą wobec takiego do, dosyć takiej powszechności takich typowo upraw leśnych wokół i lasów, które nie są pierwotne. Więc jeżeli tam się udało jakiś stopień bioróżnorodności uzyskać i to udało się ten stopień uzyskać w wyniku działania człowieka, to czy ten eksperyment usuwania świerka z Puszczy Białowieskiej nie jest zbyt ryzykowny?
to znaczy My nie postulujemy usuwa- usuwania świerka z Puszczy Białowieskiej i bardzo, i bardzo dobrze, że nikt tego świerka, świerka nie usuwa.
No de facto, tak, to jest efekt.
Natomiast co do, natomiast co do, co do bioróżnorodności, nawet za kilkadziesiąt lat, nawet jeśli tego świerka nie będzie, to na jego miejsce przyjdą nowe gatunki drzew, przyjdą.
Nie nowe, te, które tam już są, czyli spowoduje to w większym stopniu powstanie takiej monokultury. No nie mono, bo polikultury, która będzie zawierała ileś tam gatunków drzew, ale są to, będą to gatunki, które już tam są, a spowoduje to tylko tyle, że wypadnie świerk. A mało tego, że spowoduje,
Natomiast świerk i tak tam nie był elementem zupełnie naturalnym. Świerk został, został w dużej mierze, w dużej mierze sprawdzony przez człowieka, więc co człowiek dał, natura zabrała.
bo nie było puszczy, która była naturalna.
To też jest jakiś naturalny proces, więc kornik nie jest teraz największym zagrożeniem dla puszczy.
Czy pan nie bardzo, nie, nie za bardzo tak...
Kornik jest gatunkiem żywiącym się świerkiem, natomiast puszcza w swojej zdecydowanej większości to nie jest świerk, to są inne gatunki też liściaste. Znacznie większym zagrożeniem nie tylko dla puszczy, ale dla, ale dla innych lasów, dla całego ekosystemu Polski jest susza. To susza też powoduje, że drzewa stają się suche, drzewa nie otrzymują dostatecznej ilości wody i drzewa nie są w stanie chronić się przed kornikiem. Sam kornik był, jest i będzie, natomiast jego obecna gradacja została spotęgowana przez obecną suszę wywołaną zmianami klimatu.
A nie ma pan wrażenia, że gradacja kornika została spotęgowana poprzez zakazanie leśnikom działań, które są dosyć powszechnie stosowane właściwie, no nie, nie wiem, nie chcę powiedzieć na całym świecie, bo tego nie wiem, ale wydaje mi się, że przynajmniej w naszym regionie jako walka z gradacją kornika, czyli krótko mówiąc wycinanie chorych drzew.
Ale te, ale te działania nie byłyby skuteczne z kilku powodów. Po pierwsze, na mapie, którą pan pokazał, widzimy, że te pierwsze obszary gradacji kornika występowały po stronie białoruskiej. My nie mamy wpływu na to, co zrobi Białoruś ze swoim fragmentem Puszczy Białowieskiej. Po drugie, drzewostany świerkowe nie są w Puszczy Białowieskiej zbite w jednym skupisku, tylko są bardzo rozprzestrzenione.
A dlaczego w tej chwili gradacja kornika w Puszczy Białowieskiej po białoruskiej stronie jest mniejsza?
Dlatego, że kornik, że, dlatego, że kornik drze, dlatego, że kornik drzewami się pożywił, drzewa wyschły, natomiast na suchych drzewach, na powalonych drzewach żerują gatunki, które w naturalny sposób zwalczają kornika.
A nie sądzi pan, że gradacja kornika
Dzięcioły na przykład. Jest to zupełnie naturalny proces.
Że nie sądzi pan, że gradacja kornika po białoruskiej stronie jest mniejsza, ponieważ Białorusini stosują tradycyjne metody obrony przed gradacją kornika?
Czyli wycinają drzewa na dużą skalę?
Tak. Te, które są zagrożone, te, które są chore. Nie ma innej metody ochrony przed gradacją kornika.
Usuw- znaczy nawet leśnicy nie usuwali całości y, upadłych świerków i nigdy tak nie było. Zostawiali część tych świerków, tak?
No bo to jest bez sensu, tak.
Ale inną część znowu usuwali po to, żeby no, zmniejszyć tą gradację. Nie wiem, czy pan był, y, zauważył y, takie posty, które się pojawiły na Facebooku, które, o których, w których piszą właściciele okolicznych lasów, że kornik już wychodzi z Puszczy Białowieskiej. Kornik zajmuje jeszcze dalsze tereny niż Puszcza Białowieska. Ludzie się skarżą na to, że ich prywatne lasy są zaatakowane przez kornika, który rozmnożył się w Puszczy Białowieskiej.
Kornik też rozmnożył się w rezerwatach na terenie Parku Narodowego, tam wycinki nie można prowadzić.
I to warto podkreślić. I nigdy nie była prowadzona.
I nigdy nie była prowadzona.
Znaczy była, może być prowadzona przez pracowników Parku Narodowego, a to nic z leśnikami nie ma wspólnego.
Tylko teraz wycinka na wielką skalę jest niemożliwa, nieskuteczna. Po pierwsze z tych powodów, które przed chwilą wymieniłem, a po drugie z, a po drugie z powodu sytuacji, którą mieliśmy już parę lat temu. Mieliśmy olbrzymi opór i ekologów, i strony społecznej, i organizacji międzynarodowych, takich jak Trybunał Sprawiedliwości Unii, Unii Europejskiej, UNESCO, ze względów zarówno naukowych, ze względów przyrodniczych, ekonomicznych, jak też
Czy dobrze rozumiem, że... No to zdania naukowców są podzielone, jakie metody należy y, stosować. A czy...
nie no, zdania przyrodników są dosyć, są dosyć jasne. Wycinka na ograniczonym obszarze w lasach gospodarczych ma sens, natomiast wycinka na tak wielkim i rozbitym drzewostanie świerkowym, jak jest w, w Puszczy Białowieskiej, spowoduje tylko zubożenie tej bioróżnorodności, natomiast nie doprowadzi do skutecznej walki z kornikiem.
Aha. Czyli to, że ileś lat temu, wtedy kiedy można było kilkaset tych świerków wyciąć, a to zostało powstrzymane w wyniku działania organizacji ekologicznych, doprowadzono do sytuacji, w której ta gradacja urosła na tyle, że nie ma to sensu.
Znaczy gradacja by urosła niezależnie od tego, czy by te drzewa wycięto, czy, czy nie, ponieważ ta gradacja i tak by, i tak by nastąpiła albo z białoruskiej strony, albo z rezerwatów.
No ale to ratujemy, ratujemy świerki w innych lasach. Dlaczego mielibyśmy? Zawsze jest gdzieś jakiś kornik, ale można tą gradację zmniejszać i ograniczać rozmiary, które w tej chwili przyjęły rozmiary plagi.
Mamy przede wszystkim teraz stepowienie klimatu Polski, mamy suszę i to jest podstawowa przyczyna gradacji kornika.
A ciekawe, bo w Puszczy Białowieskiej akurat mamy ubagnienie teraz i Puszcza Białowieska może się fragmentami zamienić w bagno białoruskie.
Mam,
Przepraszam, białowieskie chciałem <laughs> powiedzieć, niech mi Białoruś wybaczy.
mamy też raport Fundacji Dzika Polska z czerwca tego roku dotyczący tego, jak lasy państwowe sobie właśnie radzą z gospodarką wodną Puszczy Białowieskiej, jak radzą sobie z małą retencją, jak radzą sobie z obniżaniem poziomu wód w puszczy, który trwa od kilkudziesięciu lat. I konkluzja jest taka, że nie radzą sobie wystarczająco, co więcej, bardziej niż o małą retencję dbają o rowy odwadniające, dbają o to, żeby drewno w puszczy były, było bardziej suche, a przez to bardziej atrakcyjne dla przemysłu leśnego, bardziej się nadawało do ścięcia.
Tutaj porusza pan taki... Ach, tutaj musimy zrobić przecinek, a po przecinku wrócimy. Mam nadzieję, że z, z udziałem pana Jana Tabora z Lasów Państwowych. Do zobaczenia po przerwie.